Ja to chciałem wam pokazać kuriozum yy, z budżetu obywatelskiego. Tężnia solankowa na takim osiedlu domków, które kiedyś były w modzie, jak ludzie dużo pieniążków zarabiali za granicą, na przykład w Stanach Zjednoczonych, to przysyłali do Polski i budowali takie molochy, bo myśleli, że na tym zarobią, albo będą mieli duże rodziny, w których nich zamieszkują, zamieszkają, ale mm, na takim osiedlu zrobiono właśnie, o to jest tężnia. Tężnia. Tężnia jest chyba w ogóle, o już widzę, chyba żeśmy się spóźnili, bo tężnia jest czynna tylko w określone godziny. Natomiast problem polega na tym, że tężnia jest położona przy y, trasie obwodowej takiej śródmiejskiej obwodnicy Białegostoku, y, co powoduje, że y, klimat tutaj, że tak powiem, do oddychania w pobliżu trasy emisji hałasu, zanieczyszczeń, no nie jest zbyt, bym powiedział, korzystny. Tak bym to jednym słowem określił. Tu obok jest i tak takie różne tereny rekreacyjne. Tak wygląda tężnia z bliska. Tężnia, tak jak powiedziałem, na tyłach yy, ekranów akustycznych yy, oddzielających tężnię i tereny rekreacyjne od trasy obwodnicy Śródziem, śródmiejskiej. No to się chyba nazywa generała Sulika. sześćset pięćdziesiąt tysięcy, niebagatelna kwota. W soboty do dwudziestej, czyli po czasie, można powiedzieć. Są też przeciwwskazania, jak widzicie, do korzystania z tężni solankowej, na przykład gruźlica, niewydolność oddechowa, niewydolność krążenia, zaostrzenie choroby wieńcowej, nadczynność tarczycy, ale są też wskazania, alergie, nadciśnienie, nerwice, palenie papierosów, skłonność do infekcji dróg oddechowych, astma, P O H P. Może fajnie, że jeszcze działa, bo już po czasie.
Tutaj zostało trochę było.
Jak widać, można usiąść, pooddychać.